Cześć, witajcie, z tej strony Robert, no i zapraszam Was dzisiaj do recenzji L G Leon. Standardowo zaczynając od specyfikacji wyglądu samego urządzenia, muszę powiedzieć, że cieszę się, że w tym samym momencie miałem Spirita, bo wypada on dużo lepiej. Samo urządzenie, jeżeli chodzi o Leona, mamy cztery i pół cala I P S L C D czterysta osiemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt cztery piksele. I mam nadzieję, że to widzicie, że mamy tutaj dwieście dwadzieścia pikseli na cal i dopiero od tych trzystu P P I zaczyna się ekran robić taki dość czytelny, pozbawiony pojedynczych pikseli. Tutaj niestety widać, że te piksele są dość widoczne. Oprócz tego Snapdragon czterysta dziesięć, Adreno trzysta sześć, gigabajt pamięci RAM. No i teoretycznie powinno to urządzenie chodzić lepiej niż właśnie Spirit. Dlaczego? No bo mamy te same podzespoły, niższą rozdzielczość, czyli mniej pikseli do obrobienia. Oprócz tego bateria tysiąc dziewięćset miliamperogodzin i tutaj od razu Wam powiem, że dwie i pół godziny, dwie godziny czterdzieści to maksimum, jakie udało mi się uzyskać, więc jest tu niestety troszkę gorzej, pomimo tego, że ekran jest o mniejszej rozdzielczości, czyli no też nie powinien pożerać tyle energii, a wypada to po prostu gorzej przy tych tysiącu dziewięciuset miliamperogodzin. Przechodząc natomiast do wyglądu, no nie wiem, kto myślał nad tym, jak zdejmować tą obudowę. To naprawdę ktoś musiał nieźle na to wpaść, bo ja długo dochodziłem do tego, w jaki sposób pozbyć się tej tylnej klapki, żeby włożyć kartę SIM. I otóż musimy po prostu podważyć tutaj od złącza mikro U S B dwa zero, żeby zdjąć sobie tą klapkę. Reszta elementów wygląda w ten sposób. Warto wspomnieć o tym, że tutaj nie mamy po prostu przycisków, które zostają na ogół w przypadku L G, jakby w korpusie urządzenia. Tutaj cały mechanizm, czyli te mikrostyki są w klapce, co oznacza mniej więcej tyle, że przy wymianie samej klapki może ona być też droższa, bo przyciski niestety są jakby wkomponowane w klapkę i warto o tym wspomnieć. Jeżeli zobaczycie sobie na tą tylną klapkę, no to możecie dostrzec tutaj, że ten przycisk jest troszkę lepiej spasowany niż ten poprzedni przy Spiricie, ale przyciski te tutaj są słabo wyczuwalne i rzeczywiście no, na, na czuja ciężko czasami po prostu w nie trafić. Aparat jest trochę bardziej zagłębiony, z jednej strony to jest plus oczywiście, bo nie będzie nam się soczewka rysować, z drugiej strony tam brud się będzie osadzał, więc musimy sobie to systematycznie czyścić. Duży, duże wyjście na, na głośnik, ale mimo wszystko ten głośniczek jest mniejszy i nie gra tak fajnie jak w Spiricie. Standardowe ułożenie, czyli na dole mamy złącze do ładowania micro U S B dwa zero mikrofon, u góry złącze na słuchawki trzy i pół milimetra i drugi mikrofon, więc wygląda to dość standardowo. Warto wspomnieć natomiast o tym, że z tyłu mamy tylko pięć megapikseli, z przodu mamy aparat V G A. Mówiłem, że w Spiricie jeden megapiksel z przodu to jest śmiech. Tutaj chyba nie będę nawet tego komentował, bo ten aparat jest tragiczny. Na uwagę jednak zasługuje to, że działa tutaj ta sama funkcja, czyli możliwość tapnięcia, żeby wybudzić i wygasić ekran, i to jest bardzo fajne, bo to, to zachęca, naprawdę to zachęca. To jest proste, skuteczne i naprawdę przydatne, no bo nawet jeżeli nie możemy się przyzwyczaić do tych przycisków z tyłu, to oprócz zmiany głośności właściwie nie musimy ich używać.
A propos tych przycisków, są one oczywiście funkcyjne. Mamy tutaj, jeżeli mamy wyłączony ekran, mamy po prostu możliwość przyciśnięcia dłużej, odpala nam się aparat. To troszkę niestety trwa. I tak samo, jeżeli jesteśmy na wyłączonym ekranie, przyciśniemy dłużej przycisk górny, to odpala nam się Quick, Quick Memo, czyli możliwość rysowania, robienia sobie tam poszczególnych grafik, jeżeli chcemy. Sama nakładka wygląda dość standardowo, czyli nie ma tu jakichś wielkich zmian względem Spirita. Standardowo brak automatycznego podświetlenia. Wydaje mi się, że jasność wyświetlacza jest trochę gorsza niż w przypadku Spirita. Po prostu Leon słabiej świeci. Tak, no przełączniki dość standardowo, sporo tego, możliwość edytowania, więc jak najbardziej tutaj wszystko ok. Przejście do ustawień, wygląda to dosyć klasycznie. Oprócz tego ustawia, ustawienie jasności nocnej, czyli od północy do szóstej rano, tu również nie możemy tego zmienić, więc niestety tak to wygląda. Brak korekcji, jeżeli chodzi o ekran, ale tutaj te kolory wyglądają chyba w miarę ok. Ekran główny, motywy, efekty, które możemy sobie zmieniać. Dodatkowo jest również Easy Home, czyli możliwość zmiany na ekran podstawowy, żeby no po prostu osoby, które dopiero zaczynają przygodę z, z L G, mogły troszkę lepiej się z tym zaznajomić. Ok, no kolejne rzeczy, no to w ogólnych, tutaj mamy klawisze skrótu, to o tym mówiłem przed chwilą. Zobaczcie, że to menu też nie działa jakoś super płynnie, gesty są jak najbardziej, czyli możliwość wyciszania, no, odkładania telefonu, jeżeli ktoś do nas dzwoni i tak dalej, i będzie to wszystko pauzowane. Brakuje tutaj obsługi jedną ręką, no mniejszy ekran cztery i pół cala, więc już tego nie wciśnięto tutaj. Przy cztery siedem widocznie L G uważa, że jeszcze to się przydaje. Nie zapomniano o domowych przyciskach, czyli kombinacji tutaj przycisków albo zmiany kolorystyki, więc tutaj jak najbardziej wszystko zostało po staremu. Kolejna rzecz, no to już tutaj bateria, aplikacja, pamięć. Przy pamięci osiem gigabajtów wygląda to podobnie słabo jak w przypadku Spirita, więc pamiętajcie o karcie microSD i wszystkie zdjęcia przenoście po prostu na zewnętrzną pamięć. W przypadku pamięci RAM wygląda to o tyle lepiej, że tej wolnej pamięci zostaje nam trochę więcej dla nas, dla użytkowników, biorąc pod uwagę grafiki, które są po prostu mniejszej, gorszej jakości, mniej zajmują, bo mamy mniejszą rozdzielczość ekranu, więc teoretycznie ta jakby sama wydajność systemu powinna być tutaj lepsza, biorąc pod uwagę właśnie to, że, że te podzespoły są takie same przy mniejszej rozdzielczości, o czym wspominałem, ale mam jakieś takie dziwne wrażenie, że niestety ten ekran nie zawsze super działa, jeżeli chodzi o dotyk. Zdarza się sporadycznie, że po prostu coś dotykam i on nie chce zareagować i nie za bardzo wiem, czy to jest wina samego ekranu, czy po prostu coś tutaj softowo nie do końca działa. Przejdźmy sobie już do aparatu, bo chciałbym jak najszybciej to pominąć. Oczywiście mamy ten tryb auto, czyli po prostu dotykamy, robi nam zdjęcie, trwa to dłużej. W normalnym trybie niestety, ale mamy tylko tutaj, a, no właśnie, mamy tylko tutaj możliwość robienia pięciu megapikseli i to jeszcze w cztery na trzy. Jakbyśmy chcieli robić normalne zdjęcia w pełnym ekranie, no to To tylko trzy megapiksele, jakość filmu Full H D, ale to jest no, tragedia, więc tutaj bym się jakoś specjalnie na tym nie skupiał. Przedni aparat V G A, no tutaj widzicie, to jest mega dużo szumu, nawet jeżeli to jest strasznie jasno, więc po prostu ten aparat traktujcie tak, jakby go nie było i, i właściwie tyle bym powiedział na temat tych zdjęć. Zdjęcia możecie zobaczyć sobie w linku poniżej, są w pełnej jakości i możecie sami ocenić. No dobra, to może chociaż do stron internetowych nadaje się Leon i rzeczywiście tutaj się odświeżają się one całkiem nieźle, jak na tej specyfikacji dość standardowo te grafiki się doczytują. W momencie, kiedy odpalimy sobie kolejną stronkę, również w pełnym wymiarze, no, po prostu no, jeszcze one gdzieś tam zostają w tle, biorąc pod uwagę jeden gigabajt pamięci RAM, ale musimy zdawać sobie z tego sprawę, że troszkę to potrwa. Odpalimy jakąś dodatkową aplikację. O, tu nawet się już zdążyła odświeżyć ta strona, więc no, wygląda to chyba nawet gorzej. Nie wiem, dziwne, że, że ta specyfikacja jest taka sama, a właściwie urządzenie ma mniejszą pamięć tutaj, jeżeli chodzi o jakość zdjęć, renderowany grafik i powinno to wyglądać lepiej, a wygląda to niestety gorzej, bo te strony się ciągle odświeżają, więc to zarządzanie pamięcią chyba też nie stoi na najwyższym poziomie. Sam ekran w momencie, kiedy zrobimy sobie maksymalną jakość, no delikatnie się przyciemnia, ale tutaj kolory się nie zmieniają, więc wygląda to naprawdę w miarę, w miarę ok. Jest mocne przyciemnienie, ale kolory zostają niezmienione, więc tutaj bym się jakoś specjalnie nie doczepił. Głośnik niestety gra gorzej w przypadku Leona, biorąc pod uwagę po prostu wysokie tony, które są zniekształcone i, i słychać to od razu. Basu to oczywiście nie mamy, ale ten głośnik po prostu jest gorszy niż w Spiricie i należy to nadmienić.
But always hit the floor.
Testy syntetyczne wypadają porównywalnie i to jest właśnie zaskoczenie, biorąc pod uwagę tą niższą rozdzielczość. Tutaj gorszy wynik na przykład w kwadrancie, ciut wyższy w przypadku Antutu, więc dość dziwnie to wygląda. trzy D Mark oczywiście nie chciał się zainstalować, bo brakuje już dodatkowej pamięci. Płynność jest podobna jak w Spiricie, tu bym się specjalnie nie doszukiwał żadnych różnic. Oczywiście doczytują się te elementy, to wygląda dość standardowo, więc w przypadku Real Racing możecie sobie spokojnie pograć. Będą zdarzały się co jakiś czas jakieś delikatne przycięcia, szczególnie jak dużo elementów naraz się załaduje, więc musicie o tym pamiętać. Ta specyfikacja jest dość popularna, tak jak wspominałem wcześniej, przy średniakach, więc radzi ona sobie z podstawowymi grami jak najbardziej. Te bardziej zaawansowane gry trzy D również obsłuży, ale albo będą się delikatnie ścinać, albo będą ograniczone ilości elementów dostępnych na ekranie. Urządzenie jakoś specjalnie się nie nagrzewa, jest delikatnie ciepłe, tylko sam głośnik oczywiście jest z tyłu, więc tutaj nie przeszkadza za bardzo trzymanie urządzenia w ten sposób. Podsumowując, L G Leon to oczywiście budżetowe urządzenie, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale powiem tak, zróbcie wszystko, żeby dołożyć do L G Spirita, dołożyć te kilka złotych, żeby wyposażyć się w lepsze urządzenie, które lepiej trzyma na baterii, ma lepszy aparat z tyłu, z przodu i nie wiem dlaczego, pomimo wyższej rozdzielczości ekranu, co również jest na plus, po prostu jest bardziej responsywne niż w przypadku Leona i nie wiem, z czym to jest za bardzo związane, więc generalnie jeżeli możecie, to dołóżcie do Spirita, a jeżeli macie pytania, to zapraszam do komentarzy. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.